Znajdujemy się na ulicy Warneńczyka siedemnaście. Trwa tutaj coś nietypowego. Do tej pory ściany bloków były albo reklamami, albo jakąś grafiką <laughs> spółdzielni mieszkaniowej. A tutaj nagle pojawia się coś, czego nikt się nie spodziewał. Oddajemy, zadamy pytanie, kto i co tu się, kto i co tutaj robi. Wojtek Rokosz powie nam, autor, autor obrazu, który właśnie powstaje, czy grafity, grafiki, która przyciąga uwagę coraz więcej mielczan.
No, maluję tutaj mural e, przedstawiający Mikołaja Mieleckiego, hetmana, e, postaci historycznej związanej z Mielcem, e, żyjącej w szesnastym wieku. No, jako jedyny chyba człowiek związany z Mielcem dostąpił takiej godności, był hetmanem wielkim koronnym przed Zamojskim. No, jest to inicjatywa Stowarzyszenia Odrodzony Mielec, żeby upamiętnić tą postać, no, przypomnieć ją mieszkańcom. Ja jestem autorem projektu od strony wizualnej, no i wykonawcą samego muralu.
Kiedy przypuszczalny termin zakończenia prac?
No, mam nadzieję, że uda się zakończyć w, do środy, ale nie wiem, no, jak pogoda pozwoli, bo niestety farby elewacyjne mają taki dosyć wydłużony czas schnięcia i trzeba to wziąć pod uwagę. Jeśli jest zagrożenie jakiegoś opadu, no to raczej lepiej odpuścić, bo całość może spłynąć. Znaczy nie całość, ale to, co jest świeżo wymalowane.
Podczas pracy na pewno pojawiają się przechodnie, którzy z zaciekawieniem oglądają to i zadają pytania. Jakie zazwyczaj padają pytania?
No, pytania zazwyczaj najczęstsze to kto to jest. Niektórzy rzucają hasło, czy to jest Warneńczyk. Chociaż Warneńczyk był no, młodszym troszkę człowiekiem w momencie swojej śmierci, więc tak domyślałem się, że chyba nie to, nie tędy droga. No, swoją drogą pasowałby tutaj <laughs> przez adres. No ale tak, no, głównie pytanie jest, o to, kogo malowidło przedstawia, i, no, ale najbardziej taką widownią żywo reagującą są dzieci, <laughs> które gdzieś tutaj przychodzą i wydają jakieś okrzyki z siebie. Wow! <laughs> Także to no, sympatyczne raczej reakcje.
Dziękujemy i życzę miłej pracy.